Witajcie kochani, nazywam się Karina i dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym porozmawiamy sobie o moich wrażeniach z przeczytanych książek. Jeśli ta tematyka Was zainteresowała, to zapraszam Was, żebyście zostali tutaj na dłużej do końca tego filmiku. Krótkie ogłoszenia na wstępie, przepraszam Was lekko za mój głos, natomiast jestem po podróży i troszkę mnie wzięło przeziębienie. <laughs> Tak samo zmęczenie, które jest widoczne na mojej twarzy, jest wynikiem właśnie bardzo długiej podróży. No i niestety nie da się go ukryć, bo zapomniałam wziąć ze sobą kosmetyków, kiedy się przepakowywałam, więc dzisiaj będę totalnie no make-up. I zaczniemy sobie od bardzo ciekawego tytułu, mianowicie Cieszę się, że moja mama umarła. Sami możecie zauważyć, że przykuwa on uwagę i zastanawia, o co w tym tak naprawdę chodzi i czemu taki tytuł. Już tłumaczę dla osób, którzy nie znają tego tytułu. Mianowicie autorką tej książki jest Jennette McCurdy. Jest to aktorka znana m.in. z produkcji Nickelodeon, takich jak iCarly czy Sam i Cat. I właśnie postać Sam jest odgrywana przez Jennette. Jest to historia niełatwa, bardzo osobista. Opowiada tak naprawdę drugą stronę sławy i życia tej dziewczyny. Więc cała historia zaczyna się w momencie, kiedy Jennette jest bardzo mała i raczej nie ciągnie ją do aktorstwa, chodzenia na jakieś castingi, natomiast możemy zauważyć, że to jest marzenie jej matki. Jej matka marzy o tym, żeby właśnie Jennette została aktorką, ciąga ją na różne castingi, po prostu marzy o tym, żeby właśnie jej córka była sławna. I tutaj występuje taki bardzo poważny wątek takiego przekładania marzeń rodziców nad marzenia dzieci i po prostu zmuszania ich do realizacji swoich własnych celów. Jest to bardzo poważny problem i fajnie, że ta książka go poruszyła. Poza tym możemy zauważyć, że matka dziewczyny nie tylko wpłynęła na tą sferę właśnie typowo aktorską, ale także trochę na to, że dziewczyna wpadła w zaburzenia odżywiania. W tej książce też mamy bardzo dokładnie opisane zmagania Jennette właśnie z zaburzeniami odżywiania, drogą po prostu jak to się zaczęło, jak to wszystko wyglądało, się rozwijało i próbami po prostu opanowania całej sytuacji. Na przykład dla mnie takim kwestią, której nie była taka jedna kwestia, bardziej związana po prostu, że tak ujmę, z jamą ustną, o której nie miałam pojęcia i na przykład dowiedziałam się o tym właśnie czytając tą książkę. To była dla mnie całkiem taka zaskakująca informacja, ale też jak się zastanowić, całkiem logiczna. To tyle, jeśli chodzi o treść, a teraz przejdę do moich odczuć. Przede wszystkim książka jest napisana w bardzo przystępny sposób, rozdziały są bardzo krótkie, też właśnie słowa użyte w tej książce, wydaje mi się, że każda osoba, która ją czyta, nie powinna mieć problemu z przyswojeniem jej treści. Podoba mi się taka wartość merytoryczna, że faktycznie mam pokazaną taką poważniejszą stronę Nickelodeon. Też teraz o tym się mówi, że tam też nie do końca było ciekawie. Taki wątek też pojawia się w tej książce. Mamy pokazane właśnie tą relację, niezdrową relację między rodzicem a dzieckiem, no i te zaburzenia odżywiania.
Te kwestie bardzo wybrzmiewają w tym tytule i to jest na plus, bo wydaje mi się, że tutaj właśnie wzrasta świadomość takich problemów i ważne, że właśnie Jennette o tym powiedziała głośno. Natomiast poza tym właśnie tymi aspektami, które powiedziałam, które bardzo mi się podobały, były też kwestie, które nie do końca po prostu przekonały mnie podczas czytania. Na przykład była taka scena, kiedy poznajemy, mamy po prostu pokazany tam moment, kiedy Jennette po prostu dorasta, dojrzewa, mamy też jej wspomniane jakieś relacje. No i tam na przykład były takie trochę wspomnienia bardziej, bym powiedziała, osobiste, trochę seksualne i na przykład moim zdaniem nie było to potrzebne w tej książce. Mam w głowie taką jedną scenę, nie chcę jej tutaj opisywać, natomiast był taki jeden fragment, który jakby był bardzo osobisty i ja osobiście uważam, że to było totalnie niepotrzebne. I ja rozumiem, że Jennette się bardzo obnażyła w tej historii, bardzo dużo opowiedziała trudnych tematów, ale takie wchodzenie w sferę intymną było dla mnie już troszkę takim rzeczą niepotrzebną i jakby nie do końca podobało mi się, że to zostało zawarte w tym tytule. To też nie jest tak, że tu były jakieś nie wiadomo jakie sceny opisywane, ale były takie pojedyncze fragmenty, które na przykład ja uważam, że można było po prostu je wyciąć lub pominąć. Muszę Wam przyznać, że miałam bardzo duży problem z oceną tego tytułu, ponieważ to są bardzo osobiste kwestie. Tutaj już jest opisane życie głównej bohaterki, które faktycznie ona przeżyła, to nie jest zmyślone, to nie jest fabuła. No i trudno jest ocenić po prostu czyjeś życie. Dlatego też pod takimi typowymi względami, jak zazwyczaj oceniam książki, tu miałam problem, tym bardziej, że tutaj były trudne wydarzenia. To nie było po prostu tak jakby jakieś losowe wydarzenia, tylko to były faktyczne problemy, z którymi nie tylko zmagała się Jennette, ale też wiele ludzi, więc trudno mi było właśnie tak bardzo obiektywnie ocenić ten tytuł. Co mogę Wam powiedzieć na sam koniec? To, że na pewno jest to tytuł o dużej wartości merytorycznej. Chyba pierwszy raz tak fajnie spotkałam się z takim bardzo dobrymi opisami, takimi realnymi opisami właśnie zaburzeń odżywiania, co jest dużym plusem. Temat właśnie tej toksycznej relacji, tego wpływu toksycznego matki na Jennette jest bardzo ciekawy i to też jest kwestia, z którą za dużo się nie spotykałam. I to było bardzo ciekawe. Natomiast już pomijając te pewne kwestie, które ja bym wycięła, bo po prostu dla mnie już były niepotrzebne, uważam, że jednak to jest bardzo dobra książka.
Zastanawiałam się, jak ją ocenić. Koniec końców dałam jej 4 gwiazdki na 5, ponieważ były właśnie takie sceny, które ja uważam, że były niepotrzebne, ale sam tytuł jest moim zdaniem bardzo warty uwagi. Czytało mi się go bardzo szybko, też momentami.
Właśnie momentami przejmowałam się bardzo losami po prostu Jennette. No i ja nie żałuję, że sięgnęłam po ten tytuł. Wręcz mogę powiedzieć, że zaskoczył mnie pozytywnie, bo czasem jak słyszę o książkach wydawanych przez celebrytów, no to gdzieś tam faktycznie ta jakość jest bardzo średnia, a jednak ta książka zaskoczyła mnie. Nie jest to też zbyt może pozytywne, bo jednak to wszystko się wydarzyło w życiu Jennette i te kwestie, które ona opisuje, no są czasami przerażające. No natomiast faktycznie ja uważam, że warto sięgnąć po tą książkę, jeśli jeszcze jej nie znacie, jeśli jeszcze jej nie czytaliście. Następny tytuł to było takie odświeżenie. Sięgnęłam po tą książkę po prostu wielu latach. Chciałam zobaczyć, jak teraz ją będę postrzegać, bo gdzieś ten tytuł za mną chodził i mam tu na myśli Małego Księcia. To była moja lektura w gimnazjum i wtedy ta książka mi się w ogóle nie podobała. Ja raczej byłam jej hejterką, nie lubiłam jej. No i sięgnęłam po nią po wielu, wielu latach i co teraz o niej uważam? Nadal to nie jest jakaś moja ulubiona książka, natomiast faktycznie zauważyłam więcej chyba takich wartości niż kiedyś i faktycznie no, uważam, że pewne przesłania z tej książki są ciekawe i adekwatne, więc mogę Wam po prostu powiedzieć, że teraz trochę lepiej postrzegam ten tytuł, ale nadal nie jestem jakąś jego wielką fanką, natomiast rozumiem więcej, mam wrażenie, niż kiedyś. Pewne kwestie chyba trochę mi umykały, a teraz po prostu jestem bardziej ich świadoma, więc w sumie się cieszę, że jednak dałam taką drugą szansę temu tytułowi, bo więcej z niego zrozumiałam, ale też to nie jest jakieś takie, wiecie, takie coś, co będzie dla mnie miało bardzo szczególne znaczenie w moim życiu, ale naprawdę na plus, że fajnie, że troszkę odkryłam taką inną stronę Małego Księcia niż kiedyś. Pozostajemy trochę w takiej bardziej tematyce, takiej bym powiedziała reportażowej. Będziemy właśnie tutaj znowu mówić o tytule takim realnym. I tutaj kolejna znana osoba przychodzi z książką, mianowicie Tom Felton. No i on jest autorem książki Po drugiej stronie różdżki. Czemu sięgnęłam po ten tytuł? Przede wszystkim dlatego, że mam bardzo duży sentyment do Harry'ego Pottera. Gdzieś tam jak byłam młodsza, to wychowywałam się na filmach. No i chcę zaznaczyć, że głównie wychowywałam się na filmach, bo książki tutaj o Harrym Potterze czytałam troszkę później. A jak byłam dzieckiem, to jednak gdzieś tam te filmy o Harrym Potterze miały dla mnie bardzo duże znaczenie. No i jak się dowiedziałam, że ten reportaż wyjdzie, to byłam zainteresowana. Nie jestem jakąś wielką fanką Toma Feltona i nie będę tutaj ukrywać, że śledzę jego karierę na bieżąco. Ja sięgnęłam głównie po ten tytuł, licząc na to,
Że znajdę jakieś ciekawostki odnośnie Harry'ego Pottera, właśnie tego, jak ten film był nagrywany. I już na ten moment Wam mogę powiedzieć, że tak, faktycznie zostałam zaspokojona, dużo rzeczy się dowiedziałam i całkiem niektóre były całkiem fajne, więc miałam bardzo dużą przyjemność czytania tego tytułu. Przede wszystkim Tom Felton zabiera nas w podróż po swoim życiu. Poznajemy go tak naprawdę od samego początku, zanim zaczął nagrywać Harry'ego Pottera. Mamy tu właśnie wspomniane inne jego filmy też, nie tylko Harry Potter, ale gdzieś tam faktycznie ta seria filmów stanowi dość dużą część tej książki. Ale jak mówię, też mamy dużo anegdotek o innych jego produkcjach, mamy wspomnienia jakieś z jego życia prywatnego, a także jest taki bardzo ciekawy wątek tego, jak on radził sobie po skończeniu Harry'ego Pottera. To było bardzo ciekawe, ponieważ ja na przykład trochę inaczej sobie wyobrażałam fakt szukania pracy w strefie filmowej po tak wielkiej produkcji, a tutaj się zaskoczyłam, bo nie sądziłam, że nie wszystko wygląda tak, jak sobie gdzieś tam w głowie ułożyłam. Ten wątek mi się szczególnie podobał, ale jak mówię, najbardziej cieszyło mnie wszystkie aspekty dotyczące Harry'ego Pottera, wszystkie jakieś anegdotki, ciekawostki z planu. To naprawdę bardzo mocno chłonęłam. Byłam bardzo podekscytowana i pamiętam, że dużo w ogóle takich różnych ciekawych faktów wysłałam mojemu chłopakowi, bo też jakby on lubi Harry'ego Pottera i tak miałam ochotę się dzielić nową wiedzą na temat serii, więc tutaj bardzo duży plus. I jak mówię, bardzo miło spędziłam czas. Jeśli chodzi o jakiś zarzut względem tego tytułu, to dla mnie troszkę problematyczne było takie brak takiej chronologiczności odpowiedniej. Czasami przeskakiwaliśmy po prostu czasowo, na przykład był jakaś historia opisywana, później był skok parę filmów do przodu, na przykład o Harrym Potterze, później było wracanie. Ja czegoś takiego nie lubię. Ja lubię, jak wszystko jest uporządkowane od A do Z, ale to jest tak moja bardzo subiektywna opinia i jestem świadoma, że wiele osób może nawet nie zwrócić na to uwagi, może im to kompletnie nie przeszkadzać. Natomiast dla mnie był to problem, bo ja nie lubię takiego skakania po prostu osi czasu. Ja lubię, jak jest wszystko poukładane od A do Z i to jest taki już taki mój bardziej przytyk, a nie jakoś taka mocna wada tego tytułu, więc mogę Wam powiedzieć, że dla mnie ta książka spełniła totalnie zadanie, bo właśnie te kwestie, które chciałam, żeby zostały zaspokojone, zostały zaspokojone. Natomiast zaskoczyła mnie końcówka. Większość książki jest w takim bardziej, bym powiedziała, pozytywnym tonie, w takim neutralnym, a końcówka jest bardzo poważna i pojawia się tam pewien problem, z którym właśnie zmagał się Tom Felton. Nie chcę tutaj wchodzić w szczegóły, bo być może ktoś z Was przeczyta, więc nie chcę Wam wszystkiego na tacy dawać. Natomiast właśnie robi się poważniej. No i końcówka jest taka, że to wybrzmienie tego tytułu ma być takie bardziej pouczające, refleksyjne, że to nie jest tylko taka, wiecie, płytka książka o losach aktora, ale też ma jakąś wartość merytoryczną.
Natomiast powiem Wam, że mnie totalnie to nie przekonało. Jakby tak jak książka, o której Wam dzisiaj wspominałam, czyli Cieszę się, że moja mama umarła, bardzo fajnie poruszyło te kwestie, wiele rzeczy, problemów fajnie wybrzmiało. Tak tutaj mam wrażenie, że przez większość książki jesteśmy bombardowani dużą masą ciekawostek, czyli ton tej książki jest taki, bym powiedziała, pozytywny, właśnie taki rozrywkowy i nagle na koniec przychodzi bomba i jest pokazany problem i pokazane, że no tam w życiu aktora nie było wcale tak kolorowo zawsze. I jakby rozumiem, że to też miało pokazać no po prostu taką drugą stronę, że on jako aktor też się zmagał po prostu z różnymi problemami, że nadal jest człowiekiem i nie wszystko jest idealnie. Rozumiem jakby sens umieszczenia tego na końcu, ale to mi się totalnie gryzło jakby z całym klimatem tej książki i mam wrażenie, że cały ten klimat tej książki wcześniejszy trochę spłaszczył problem, który był na końcu. No mi się to nie podobało, bo jakby, jak mówię, mam wrażenie, że to, co chciał po prostu Tom Felton przekazać, nie wybrzmiało tak mocno, gdyby po prostu ton tej książki był trochę inny. Więc osobiście ja nie jestem fanką tego zagrania na końcu i jakoś tak nie przekonało mnie to. I z jednej strony rozumiem właśnie, czemu to zostało tak po prostu zrobione, ale po prostu osobiście to nie jest mój klimat. Ja lubię, jeśli jest faktycznie ważny problem poruszany. Ja lubię, kiedy on jest o wiele bardziej rozbudowany, kiedy większość książki jest mu poświęcona, a nie kiedy jakiś tam po prostu mały fragment, wycinek, końcówka, na samym końcu jednak jest taki mocniejszy fragment. Nie do końca lubię takie zagrania. Mam wrażenie, że właśnie wtedy gdzieś takie problemy trochę właśnie tracą na znaczeniu, więc dla mnie to było po prostu takie, no niezbyt fajne. Ale powiem Wam, że no nie mogę narzekać na ten tytuł, bo jednak w dużej mierze spełnił moje oczekiwania. Jak mówię, bardzo wiele rzeczy się dowiedziałam. I też wydaje mi się, że chyba dużo zależy od tego, z jakim nastawieniem sięgacie po tą książkę, bo jeśli jesteście fanami po prostu Toma Feltona jako aktora, no to dla Was ten tytuł będzie super, bo jest bardzo dużo też o innych jego poczynaniach, nie tylko Harry Potter, więc wydaje mi się, że dużo właśnie zależy od tego, czego oczekujecie od tego tytułu. Ja głównie oczekiwałam właśnie ciekawostek na temat Harry'ego Pottera i właśnie tego, jak to było nagrywane. No i ta kwestia została usatysfakcjonowana, więc tutaj nie narzekam. Końcowo oceniłam ten tytuł na 3,5 gwiazdki, czyli jest w porządku, ale mogło być lepiej. To już by było na tyle w tej części. Stwierdziłam, że po prostu opowiem Wam o innych książkach, które czytałam w następnej części, żeby po prostu ten filmik nie trwał wieki. A jeśli jesteście ciekawi, co jeszcze przeczytałam, no to mogę Wam powiedzieć, że w następnej części opowiem Wam o książce Wróć przed mrokiem, Ruiny Gorlandu, czyli pierwsza część Zwiadowców, Układ, a także Wypieki defensywne, więc jeśli ktoś z tych tytułów Was interesuje, no to koniecznie obejrzcie następną część, a już nie przedłużam i zapraszam Was klasycznie do też innych filmików na moim kanale. Jeśli jesteście ciekawi na przykład tego, jak użytkowało mi się czytnik, bo bardzo dużo książek, tak naprawdę większość z tych tytułów przeczytałam na czytniku, o których Wam dzisiaj opowiadałam i opowiem Wam w następnej części, więc odsyłam Was do tamtego filmiku. Oczywiście, jeśli macie ochotę zostać tutaj na dłużej, to możecie zostawić lajka, subskrypcję, cokolwiek chcecie. No i do usłyszenia w kolejnej części. Pa, pa!